Moją pierwszą pracą zdalną było robienie szkoleń. Było to robienie szkoleń technicznych dla klientów firmy, która mnie do tego zatrudniła. To znaczy, jeżeli ktoś kupował ich oprogramowanie, to przechodził po prostu w czasie onboardingu przez szkolenia, które ja przygotowałem, żeby jak najlepiej tego oprogramowania używać. To, co robiłem wcześniej, to były szkolenia stacjonarne z zakresu learning and development, czyli dawanie feedbacku, produktywność, jak być menadżerem po raz pierwszy i generalnie bardziej z takiego zakresu umiejętności miękkich. Natomiast to, że ja zmieniłem tę pracę, to było w ogóle tak niesamowicie fartowne wydarzenie, bo ja ją zmieniłem dosłownie 2 miesiące przed tym, jak mieliśmy totalny lockdown przez najpopularniejszą chorobę na świecie. Więc mój cały zespół tak naprawdę rozpadł się kilka miesięcy po tym, jak ten lockdown mieliśmy, a ja po prostu miałem takie szczęście, że dostałem tę pracę, że po prostu do dziś jestem wdzięczny, że ten rekruter się do mnie odezwał.